I przechodzimy do pomyłki, czyli czym jest pomyłka, tak na dobrą sprawę. No i według I S T Q B pomyłka to działanie człowieka, którego wynikiem jest niepoprawny wynik lub też błąd w programie. Pomyłka może być spowodowana na przykład niezrozumieniem danych wymagań, błędem w obliczeniu wartości, presją czasu. Jeżeli jesteśmy pod presją czasu, no to oczywiście te pomyłki też się zdarzają. Komunikacją oczywiście pomiędzy członkami zespołu, czyli jeżeli komunikacja jest słaba i czegoś po prostu nie dogadamy, no to wtedy też bardzo nie sprecyzujemy, no to wtedy bardzo łatwo o taką pomyłkę z naszej strony. Oczywiście pomyłki zdarzają się też, gdy ten kod jest bardzo złożony, projekt, czy też projekt, architektura oraz yy, gdy stosujemy nieznane technologie. Także wtedy też ta wyst- możliwość wystąpienia pomyłki jest bardzo częsta, częsta. No i oczywiście pomyłki są również spowodowane brakiem doświadczenia. Jeżeli mamy mało doświadczenia, no to te pomyłki też zdarzają się bardzo często.